Tuwim, aby cadło, czyta na dobranoc Natalia Pobłocka. Aby cadło, z pieca spadło, o ziemię się hukło, rozsypało się po kątach się potłukło i skupiło kropeczkę. H złamało kładeczkę. B zbiło sobie brzuszki. A. Zwichnęło nóżki. O jak balon pękło aż się P przelękło. Kaszek skupiło, L do U wskoczyło, S się wyprostowało, R prawą nogę złamało, W stanęło do góry dnem i udaje, że jest M.